Jakby nie spojrzeć, to jest estetyczne. Tam jest siła, tam jest linia, tam jest gibkość, tam może być taniec, tam może być czysty sport, jeżeli chodzi o jakieś siłowe rzeczy. To mi się zaczęło podobać, natomiast no, pięć lat się namawiałam, zanim <laughs> poszłam na zajęcia.
Dzień dobry, witam Was wszystkich bardzo serdecznie. Tutaj Mariusz Ługiewicz, wideo podcast Szczerze o trenerze. Ze mną dzisiaj jest Joanna Maciaszek. Bardzo się cieszę, że przyjęłaś nasze zaproszenie. Mam nadzieję, że to będzie też dla Ciebie coś nowego, nowa przygoda i coś, co pozwoli Ci też może przełamać pewne jakieś rzeczy, które wcześniej miały miejsce.
Z pewnością.
Joasia jest osobą, która jest instruktorką pole dance w jednym z takich chyba większych studio w Łodzi, w Lejdis Studio.
Sieciówka.
Sieciówka, ale taka lokalna chyba, nie? Czy...
Nie, jest też w Warszawie, w innych miastach, ale yy, w Łodzi jest jej serce.
Okej. Okay. Ale też jest trenerem personalnym, bo tutaj nieskromnie powiem, że skończyła również nasz flagowy kurs trener personalny i instruktor siłowni, także świeżutko, ale też jesteś instruktorem Bungee Fitness i uwaga, pracujesz w biurze.
Świeżutko. Tak, na co dzień.
Także widzicie, można to łączyć ze sobą, taka praca hybrydowa też ma sens. I tak naprawdę dzisiaj porozmawiamy sobie o wielu tematach, a mianowicie pierwszym będzie to, żeby się dowiedzieć od Ciebie, co Cię w ogóle skłoniło do tego, żeby zrobić kurs trenera personalnego.
Cześć wszystkim, dziękuję za zaproszenie. To był przypadek, troszeczkę, troszeczkę przypadek, a w dużej mierze praca ludzi, których spotkałam wokół siebie, fajnych ludzi, ponieważ jeszcze parę lat temu, gdyby ktoś powiedział, że ja będę w, dzisiaj w tym miejscu, to bym w to nie uwierzyła kompletnie. Natomiast e, dwie takie osoby, głównie jedna, e, ale dwie mogę wspomnieć, e, zmotywowały mnie, stwierdziły, że można spróbować. Że warto spróbować, warto iść w tym kierunku, kierunku sportu, jeżeli to sprawia frajdę, jeżeli lubię pracę z ludźmi. Zdecydowałam się na początku na kurs trenera pole dance. Zaraz potem był kurs trenera personalnego, bo to był gdzieś dwa tysiące osiemnasty rok. No i poszło po linii.
Mówisz, na, na grubo już później.
Tak, więc to, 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 to było tak, fajni ludzie dookoła głównie, bo ja w siebie nie wierzyłam kompletnie.
Okej, czyli e, fajnie czasami być popchniętą, nie?
Dostać kopa.
A powiedz mi, <clears throat> już wiem, co Cię skłoniło, a tak się podpytam, bo też z ciekawości takiej mojej prywatnej. Dlaczego akurat P T A? Bo masz dużo możliwości, Polska nie jest taka duża, żeby gdzieś pojechać.
Znamy się z Humana, bo y, y, uczęszczałam na kurs trenera fitness, więc Humana y, pamiętałam, wiem jak tam było, jaka tam była atmosfera, ile się na kursie dowiedziałam. Y, śledzę profil. Y, poza tym między innymi moja koleżanka Paulina kończyła wasz kurs y, chwilę wcześniej, bardzo chwaliła. Więc i pozytywne opinie, i to, że ja was kojarzyłam z innego kursu, y, no też to, że jesteście na miejscu, to, to jest dla mnie też cenne. I y, rozpoznawalność. P T A to już jest marka, którą się rozpoznaje i ceni.
Okej. Super. To, to, to bardzo się cieszę, że gdzieś tam są słowa, no jak widzicie, trochę jakby nie od naszego zespołu, tylko osoby z zewnątrz, także to jest dla nas bardzo duża wartość dodana. To teraz takie pytanie podchwytliwe. Czy ty już pracujesz jako trener personalny?
Nie.
No dlaczego?
<laughs> Powiem tak. Y, jako trener personalny w pole dance ja już pracuję.
Mhm.
Ym, oprócz zajęć grupowych, których mam już dosyć sporo, mam też cztery y, podopieczne, które chodzą na zajęcia personalne, tylko że rurkowe. Te, te szkolenia, które odbyłam, bardzo dużo pomagają mi w pracy takiej indywidualnej, nawet jeżeli to jest pole dance. Zresztą bardzo miło dostać komplement od swojej kursantki, że widać, że wplatam pewne rzeczy, których wcześniej nie było i rozwiązania treningu siłowego też znajdują swoje odzwierciedlenie w pole dance. Można to fajnie wpleść, to może bardzo dużo pomóc w tym treningu. Jeżeli chodzi o bycie trenerem personalnym, to chyba ciągle to jest przede mną i chciałabym, natomiast gdzieś tam z tyłu głowy jest ten strach, że za mało wiem, za mało potrafię, nie dam rady, nie przebiję się na rynku, albo nie będzie zapotrzebowania. To jest taki strach troszeczkę przebranżowienia się chyba. Ale no, już z prowadzenia zajęć pole dance wiem, że jak się nie zrobi tego pierwszego kroku najtrudniejszego, no to nie pójdzie się dalej. Więc tak cały czas
No ale myślisz o tym. Mam nadzieję, że, że gdzieś tam spełnisz tą swoją myśl i, i pokażesz się światu jako też trener personalny.
wisi nade mną, tak.
Dobra, to powiedz mi tak. To co jest twoją największą pasją sportową? Bądź pasją w ogóle, nie? Bo każdy jakieś pasję ma, niektórych pasja to jest praca i to jest jak najbardziej w porządku, a inni mają zupełnie inne pasje.
Ja studiowałam historię sztuki, <laughs> więc ta sztuka ze mną została. Co prawda nie dokończyłam studiów, przerwałam je. Natomiast sztuka jako pasja została. Lubię o tym czytać, lubię zwiedzać muzea, Tą pasję mogę wspomnieć, natomiast pasja do sportu tego rurkowego najbardziej. Ja to wzbogacam różnymi innymi szkoleniami, rodzajami ruchu, czy to będzie joga, czy to będzie chociażby ta Akademia Rozciągania Gimnastycznego Anastazji Lutaj. Wszędzie gdzieś szukam jakiejś inspiracji, ale to zawsze sport i tym głównym nurtem zostaje rurka.
Okej. Tak jak jesteśmy przy tej rurce, to dlaczego akurat pole dance? Bo no ja znam, powiedzmy, specyfikę tej aktywności fizycznej. Nawet kiedyś robiłem jakiś obóz pole dance, ale nie byłem instruktorem, także tutaj jakby nie miejcie, nie miejcie już w myślach mnie na rurce, bo to nie o to chodzi.
Wow. Oe.
Natomiast byłem organizatorem, ale wiem, jak to wygląda, byłem na wielu pokazach, byłem na też warsztatach, no z uwagi na pracę. No to dlaczego u Ciebie akurat ten pole dance, bo on też nie jest taki mainstreamowy, to jest jeszcze, może to już teraz tak jak, nie tak jak kiedyś, ale kiedyś to było bardzo niszowe, nie? A Ty już pewnie parę lat to robisz.
<laughs> Siedem zaraz będzie.
No właśnie, to jak zaczynałaś, tak naprawdę to można powiedzieć, że to był taki przedszkole, nie? Czyli raczkowało to gdzieś tam. To dlaczego akurat to?
To się gdzieś pojawiło na studiach. Jak jeszcze studiowałam, studiowałam i pracowałam, to się dopiero pojawiło w Łodzi. Nie wiem jak w innych miastach, bo już nie pamiętam, natomiast w Łodzi pojawiły się jakieś pierwsze oznaki tego, że to się, to, to jest, można pójść na zajęcia. Natomiast z uwagi na to, że sport w liceum czy na studiach był z boku, no bo nauka, nauka, bo trzeba. Ale ja tak spoglądałam w tą stronę i interesowało mnie, to było coś nowego. Dopiero się pojawiało w, u nas w Łodzi i to jest ładne. No, nie, nie musi się komuś podobać, ja to rozumiem. Natomiast jakby nie spojrzeć, to jest estetyczne. Tam jest siła, tam jest linia, tam jest gibkość, tam może być taniec, tam może być czysty sport, jeżeli chodzi o jakieś siłowe rzeczy. To mi się zaczęło podobać, natomiast no, pięć lat się namawiałam, zanim <laughs> poszłam na zajęcia.
No to długo, długo trzeba cię namawiać do pewnych rzeczy.
No, chyba wcześniej miałam taki hamulec w sobie, że to nie dla mnie, ja nie dam rady, taki typowy babski hamulec, że jestem za słaba, że trzeba poświęcić na to czas, pieniądze. Zresztą na początku to był bardzo drogi sport. Jak to wchodziło w Łodzi, ja pamiętam ceny karnetów z pierwszych lat takich funkcjonowania pole dance w, w naszym mieście. Uff, to ceny były astronomiczne, nie każdy sobie mógł na to pozwolić.
Czyli taki ekskluzywny trochę sport.
Bardzo, bardzo mało znany, bardzo ekskluzywny. Natomiast jak już pojawiła się możliwość, żeby pójść na trening, e, też musiałam minąć trochę czasu, zanim poszłam. Ale jak już poszłam, to, to w tym samym klubie zostałam.
No facetom to się pozytywnie kojarzy zawsze, nie? I gdzieś tam ja też lubię jakby oglądać, bo to też budzi podziw, przynajmniej dla mnie.
Tak. Znaczy ja się cieszę, że się zmienia mentalność ludzi. Bo nawet mojej babci musiałam tłumaczyć, że to nie jest taniec w klubie go-go.
No właśnie o tym mówię, tak? Że to nam się głównie z tym kojarzy, a to nie o to chodzi.
To jak ktoś zobaczy chociaż raz taki występ, jak wy organizujecie gdzieś takie pokazy w różnych miejscach, bo i na dworzu, i, i wewnątrz, i, i, i po prostu w różnych specyficznych miejscach, dokładnie, no to naprawdę to budzi zawsze wow, podziw, ludzie są zadowoleni, bo to jest i ekscytujące i to się bardzo ładnie ogląda.
Kompletnie. Tak, w klubach. W klubach, ale takich, gdzie się tańczy. <laughs> To się ładnie ogląda.
Jeszcze jest fajny układ zrobiony, także ja też jakby polecam spróbować, jak ktoś nigdy nie próbował, to chociaż raz wejdźcie na rurkę. Ja próbowałem, ale to, to się nie skończyło dobrze.
Cieszę się, że się zmienia mentalność, jak najbardziej.
Co według Ciebie jest najtrudniejsze w pole dance? Bo to też nie jest takie proste, że my sobie wchodzimy, kręcimy się i robimy cokolwiek nam się podoba. Ja wiem po sobie, że to nie jest proste, a co według Ciebie jest najtrudniejsze?
Chyba my, my sami. Ja akurat zawsze miałam słomiany zapał. Też widzę po dziewczynach, jak trenują. Mm, to jest sport, który wymaga bardzo dużo pokory. Bardzo dużo, bo jak dziewczyny pójdą sobie na zumbę, to już praktycznie po miesiącu widzą, że ta zumba im coś dała. Natomiast jeżeli idą na pole dance, oczywiście ja to nazywam troszkę śmiesznie ze swoimi kursantkami, że każdy ma swój timer. Że to nie jest powiedziane, że to się zrobi w tyle, to w tyle, a tamto jeszcze w jakiś określony czas. Każdy ma swój zegar. Ale ogólnie w pole dance, żeby widzieć naprawdę rezultat swojej pracy, potrzeba tego czasu więcej. Kobiety chcą widzieć ten rezultat szybciej. Więc pokora, a ja w ogóle się dziwię, bo ja miałam słomiany zapał, a tu jak się na coś zaprę, to ja będę rzeźbiła trzy lata, ale w trzy lata wyrzeźbię tą figurę, bo sobie wymyśliłam, że sobie zrobię.
Okej, czyli też uczy pokory. Jak ktoś jej nie ma i spróbuje, to może wykształcić, nie?
Albo nauczy, albo trzeba <laughs> mieć, albo nauczy, ale no...
No trzy lata to jednak na jedną figurę to dosyć długi okres, jakby nie patrzeć. I nie każdy jest w stanie to po prostu chyba wytrzymać, nie? Ale jak już zatrybi, to już widać, że wy macie pasję do tego, bo jak was znam, to co osobę znam, to za wszystkie są takie jakby pasjonujące się tym tematem bardzo mocno, bo to tak nie jest, że pójdę sobie raz i tyle, bo do czego zmierzam?
Chce się więcej.
Wy trenujecie bardzo długo, znaczy bardzo długo, jeżeli chodzi o ilość godzin dziennie, tygodniowo, jako wy, nie? Jako osoby, które robią pokazy, które też uczą innych.
Mhm.
To jest parę godzin dziennie, to nie jest godzina, to czasami są dwie, trzy, albo nawet i chyba cztery godziny e, takich treningów dla Was. E, ale powiedz mi tak, co sprawia Ci większą przyjemność? Trenowanie siebie czy kogoś?
Kogoś. Ja lubię pójść na trening, lubię się rozwijać, widzieć u siebie progres. Lubię pracę nad sobą. Natomiast jakbym miała wybierać siebie czy innych, wybrałabym innych.
A,
Yy, bardzo lubię widzieć yy, progres u swoich kursantów, to jak oni są zadowoleni, że jednak chcą zostać. Kobiety bardzo się zmieniają na pole dance'ie. Nagle zaczynają yy, bardziej akceptować swoje ciało.
Lepiej się ruszają. Ta koordynacja jest o wiele lepsza. Są bardziej śmiałe, otwarte. Z takich cichych myszek naprawdę okazuje się, że to jest bardzo wygadana, fajna, otwarta osoba, która po prostu przyszła taka zamknięta. Nie wiem, nie wiem przez co, no, chociaż ja też byłam taka zamknięta, więc, więc doskonale to rozumiem. Poza tym bardzo też lubię tą drogę, to też odnośnie treningu personalnego, chociażby w treningu siłowym. Jak znaleźć sposób na kogoś? Ja nawet na zajęciach się śmieję, że każdy ma, każdy jest w stanie zrobić daną rzecz, tylko moim zadaniem jest to, żeby znaleźć sposób, żeby on to zrozumiał albo zrobił. I ta droga dochodzenia do tego, jak daną osobę do tego skłonić, nauczyć ją tego, żeby to ciało i głowa y, pojęła, to też sprawia frajdę, więc te dwie rzeczy i, i wolę ludzi.
No, czyli jesteś takim urodzonym trenerem, który faktycznie gdzieś tam by się spełniał i spełnia się zawodowo.
Nawet mówi się u nas, że nie każdy trener może być zawodnikiem, nie każdy zawodnik może być trenerem.
Mhm.
Ja na przykład kompletnie zawody pole dance mnie nie kręcą.
Prawda.
Mogę zrobić pokaz, bardzo lubię robić pokaz ze swoimi kursantkami dwa razy do roku w Lejdis. Natomiast zawody nie, ja wolę trenować ludzi.
A przygotowujesz też jakieś zawodniczki do takich zawodów, czy nie czujesz się na siłach?
Zdarzyło mi się jednej osobie pomagać, ale jeszcze nie miałam okazji kogoś przygotowywać od początku do samego końca. Jeszcze nie.
Może to przed tobą, może w tym też się wyjdziesz.
Powiedziałam, jeszcze nie. <laughs>
Dlatego mówię, jakby trzymam kciuki, żeby takie rzeczy były przed tobą i żebyś mogła też się spełniać w tym, żeby pokazywać też to troszeczkę szerszej publiczności, jeżeli chodzi o twoje trenerskie osiągnięcia. Bo wiem, że to też bardzo dużą frajdę sprawia. Mnie zawsze właśnie bardziej kręciło to, żeby kogoś nauczyć, niż mm, samemu to zrobić.
Mhm.
E, no bo ja też jestem podobnym typem chyba człowieka. E, a co jest według Ciebie najtrudniejsze w tej pracy? Czy to są ludzie, czy to jest e, jakieś inne jeszcze trudności?
Chyba nasze ciało, bo y, trudności. Ja zawsze, jeżeli chodzi o taką pracę w sporcie, oprócz tego, że bałam się przebranżowienia i boję, boję się trochę do tej pory, yy, obawia, chodzi mi z tyłu głowy, obawiam się tego, że, mm, że ja się w tym wypalę. Że to będzie tak jak z tym chodzeniem codziennie do biura, że ja po prostu automatem wstaję, bo muszę iść. Tego bym się bała.
Okej. E,
A tak to chyba ciało nas ogranicza, bo jeżeli jest jakaś kontuzja, jeżeli ja wiem, że ja czegoś nie jestem w stanie mm, ogarnąć, e, bo potrzebuję więcej czasu, albo jest to coś, co sprawia mi problem w danej dziedzinie, ten, ten akurat fragment, to, to trochę na głowę wpływa negatywnie, że ja widzę, że mm, mm, trochę się chyba człowiek blokuje wtedy.
To jeszcze zostańmy przy tej twojej drugiej pracy, bo to jest bardzo takie e, chyba powszechne, przynajmniej u osób, które dopiero bądź już jakiś czas z tym są i właśnie próbują zrobić ten kolejny krok.
Mhm.
Bo ja też spotykam dużo trenerów, którzy właśnie podobnie jak ty e, mają ten problem, żeby pójść jakby na całość, nie? Jak to się mówi. Powiedz mi, ty w pracy, to co ty robisz takiego, że e, no bo pracujesz w biurze, to wiemy, ale czy coś jest takiego, to jest praca przed komputerem, czy to
Też, głównie przed komputerem, to jest praca w drukarni offsetowej. Natomiast bardzo dla mnie, dla mnie przynajmniej plusem tej pracy jest to, że nie siedzę non stop przy, przy komputerze, ale też idę na halę produkcyjną i, i tam mogę sobie podziałać. Więc jakbym miała siedzieć osiem godzin przy komputerze, to ja bym nie wytrzymała. Rozniosłoby mnie chyba.
to jest praca zmianowa, czy to jest od rana do jakiejś godziny?
Nie, ja pracowałam wcześniej, jak się szkoliłam na dwie zmiany, natomiast szukałam usilnie pracy na jedną zmianę, bo nikt nie chce trenera z dostępnością co drugi tydzień. I, i, i to mnie motywowało, żeby zmienić pracę, więc praca na jedną zmianę. Natomiast ja większość osób znam właśnie, <laughs> tak się takim dinozaurem czuję, bo większość osób, które przynajmniej koleżanek z Lejdis chociażby, instruktorek, to są dziewczyny, które już kończą studia albo dopiero skończyły, więc trochę młodsze. I raczej to jest ich praca. One mają szkołę i to jest ich praca. A, a ja tak, praca, dom.
Zazdrościsz im trochę?
Ja wiem. Ja raczej nie jestem taka, że zazdroszczę. No, no, nie wiem, czy... Nie. Zazdrościć nie, no bo też mają swoje obowiązki, też mogą w pewnych godzinach poprowadzić te zajęcia. Jeżeli jednej rzeczy mogę tak pozazdrościć, ale tak, tak pozytywnie pozazdrościć, to tego, że na przykład są dziesięć lat młodsze i jak gdybym dziesięć lat temu robiła to, co robię teraz, to gdzie ja bym była za te dziesięć lat?
No tak, no, czasu nie cofniesz, nie?
No nie.
Niestety. No ostatnio u nas była Olga Kelm i ona zaczęła też bardzo późno, ale sukcesy ma niesamowite, tylko pozazdrościć Mistrzostwu Świata.
Strasznie.
Pozdrawiamy Cię, Olga.
Oczywiście.
E, powiedz mi, a co Cię motywuje do tej pracy? Bo każdy ma swoje wewnętrzne motywacje, jedni na przykład piękną figurę i, i chcą e, to dalej też pogłębiać, bo mają w jakiś tam sposób e, takie podejście, inni właśnie to, że pomagają klientom. Co Ciebie motywuje? Do pracy jako trener teraz, bo nie mówimy już o tej nudnej pracy, teraz te ciekawsze rzeczy.
A, jako trener. Chciałam powiedzieć, że motywuje mnie Instagram, jak te piękne dziewczyny z całego świata robią te <clears throat> piękne rzeczy i też bym chciała. Nie no, media społecznościowe są teraz takim sposobem na inspirację, ale taką pozytywną inspirację. Ja nie wyobrażam sobie w ogóle pole dance'u czy jakichś dziedzin sportu bez tego, co możemy teraz, bez internetu, żeby coś zobaczyć, poznać, spróbować, zainspirować się. Lubię patrzeć na swoje kursantki.
Na to, jak ja się zmieniam, bo powiem szczerze, fajnie mieć trzydzieści dwa lata, robić szpagat i z prostymi kolana, nogami w kolanach dotknąć na luzie ziemi, więc uprzeć ręce na podłodze. Więc sprawność fizyczna. Poza tym sport pozwolił mi, ja przynajmniej szczerze w to wierzę, pozbyć się niedoczynności tarczycy. Więc taka kwestia, że lepiej się czuję, lepiej wyglądam i ja już nie muszę brać leków, hormonów, no to jest już taka kropeczka nad i. No tylko oczywiście w połączeniu z dietą, ale ruch i y, świadomość tego, co się je, czyli samorozwój, to co ja cały czas powtarzam, no trzeba non-stop się uczyć, nieważne czy ktoś będzie z tego sportu żył, czy będzie trenował innych, jeżeli będzie miał świadomość, co ma na jego ciało wpływ, to na pewno wielu schorzeń byśmy mogli się pozbyć albo wręcz ich nie mieć.
Zgadzam się w stu procentach. No dobra, to teraz tak. Twój największy sukces. Ludzie nie lubią mówić o sukcesach, ale może coś takiego jest, czym chciałabyś się pochwalić.
Mam kursantkę, która zgłosiła się na zajęcia indywidualne. Zaczęłyśmy pracę po moim urlopie, to gdzieś był sierpień. Tak, i od sierpnia do teraz zrobiła tak niesamowity progres i widzę, jak szybko uczę się, gdzie, no nie mogę porównać tego z pracą w grupach, gdzie no wiadomo, pracę w grupach to ja muszę tą swoją uwagę, swoją wiedzę podzielić na ileś osób, a tu jej siła, determinacja, to, że przychodzi, nie odwołuje zajęć i to, ile przez ten czas zrobiła, ja tyle nie zrobiłam, trenując więcej.
No to to już jest sukces, że gdzieś tam się udało, jakby dla niej sukces, że to zrobiła, dla ciebie, że udało ci się w tym uczestniczyć, nie? I być częścią tego procesu.
Tak, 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 jak najbardziej. Pod, pod takim kątem trenerskim to chyba największy sukces, jak się widzi taki szybki i, i fantastyczny rozwój y, swojego podopiecznego.
To teraz porażka, bo to też jest takie coś, co no też pokazuje ludziom, że my, my trenerzy, bo ja cały czas trenerem też jestem, też jesteśmy ludźmi i też mamy swoje porażki, bo nie tylko sukcesy, to nie jest tak, że my zawsze mamy wszystko usłane różami i tylko chodzimy po czerwonym dywanie, widać nas na YouTubach, w internecie i Instagramie, ale też mamy swoje momenty zwątpienia i momenty porażki.
Mhm.
Co było takim twoim momentem? Czy miałeś taki w ogóle?
<laughs> Po wywiadzie z Olgą tak właśnie się spodziewałam, że będzie takie pytanie. <laughs>
No to jest pytanie, które zawsze się prze, przewija, bo ja to robię z premedytacją, bo e, chcę to pokazać po prostu.
Tak. To mhm.
Chcę pokazać e, Was jako gości i chcę pokazać Was jako osoby, które są też osobami, które mają swoje problemy.
Też Ja oglądając wywiad z Olgą uśmiechnęłam się, bo ja doskonale rozumiałam, co ona ma na myśli, bo ja mam podobnie. Że jakiejś takiej ogromnej, wielkiej porażki nie potrafię przypomnieć sobie, bo to są drobne elementy, czy jakiś gorszy moment w życiu, jakaś kontuzja, ale te wszystkie drobne, gorsze chwile, lepsze, są lepsze i gorsze, ale te gorsze chwile zawsze staram się obrócić na plus. Jakąś taką wielką porażką ktoś może powiedzieć mój występ na y, ogólnopolskich zawodach Pole Art w duecie. Y, Z Patrycją byłam. Y, I ktoś może powiedzieć, że to była ogromna porażka, bo zajęłyśmy ostatnie miejsce. E, Oczywiście wtedy, będąc tam na tym miejscu, jak najbardziej czułam się najfatalniej, jak tylko można było, bo okres przygotowań, starań, w ogóle występ przed publicznością ogromną, przed sędziami, coś okropnego. <laughs> Ale z drugiej strony, e, ja po jakimś czasie, jak już te emocje mm, opadły, to się okazało, że to było super, bo prawdę powiedziawszy, nic by mi to drugie, czy piąte, czy pierwsze miejsce w życiu nie zmieniło. Natomiast cały okres przygotowań yy, dał mi tyle nauki. Miałam, miałam, w ogóle nie wiem, czy ktoś ma okazję mieć swojego sponsora. My z Patrycją miałyśmy osobę, która nas wspierała wtedy w, w tych przygotowaniach. Yy, mogłyśmy trenować pod okiem jednej z najlepszych pole dancerek w Polsce. Ona do nas przyjeżdżała nas trenować. Yy, tylko że no to się wiązało oczywiście z tym, że trzeba było wstać o piątej, pójść spać o dwudziestej drugiej. I codziennie piłować i piłować. Więc y, jakiejś wielkiej porażki nie. Tą porażkę właśnie teraz odczuwam jako jeden wielki plus. Porażką to by było to, żebym zrobiła kurs i nie chciała iść do ludzi. Chcąc to robić oczywiście, bo jeżeli ktoś nie ma takiej potrzeby, to jak najbardziej to rozumiem. Natomiast y, blokować siebie, to by była dla mnie porażka. Wtedy, gdybym stwierdziła, że jednak nie, jestem za słaba.
No dobra, to teraz mamy porażki, mamy sukcesy.
O, i złapałam w tym roku swoją nogę za głową. To było moje marzenie. Pokracznie, brzydko, nie tak, jakbym sobie tego życzyła, ale wydawało mi się, że to jest u mnie niemożliwe.
To dopinamy do kategorii sukces, nie?
Natomiast <laughs> tak!
Także gratuluję Ci tego Twojego prywatnego sukcesu. No dla mnie to by była chyba, nie wiem, misja na Marsa, jakbym to zrobił. Albo bym w ogóle, <laughs> jakbym w ogóle zaczął to robić.
Na raz. <laughs>
E, więc myślę, że, że gdzieś tam to jest mega sukces, przynajmniej w moim mniemaniu. Mm. Chciałbym, żebyś też mogła powiedzieć i zachęcić, bądź nie, to jest kwestia Twoja, bo, bo każdy ma swoje zdanie i ja absolutnie w to nie będę wnikał. Zachęcić do pracy jako trener. Czy możesz w jakiś sposób to zrobić? Czy są jakieś takie plusy, które chciałabyś takim przyszłym kursantom bądź osobom, które tak jak Ty wahają się?
Mhm.
Ja nie mówię o trenerze personalnym tylko, ale o różnych aktywnościach jako trenerzy, tak? Bo trener personalny, trener pole dance jako trener personalny, instruktorzy to też są trudne zawody, które e, trzeba chcieć wykonywać. E, I może ktoś potrzebuje takiej zachęty. Jakbyś mogła gdzieś tam parę słów powiedzieć już teraz do kamery, tutaj do Was, do Ciebie tutaj się kierujemy. Posłuchaj Joasi, może coś ciekawego uda Ci się wyciągnąć.
Jeżeli interesuje Cię jakiś sport, lubisz pracować z ludźmi, nie czekaj. Idź na szkolenie, zdobądź wiedzę i spróbuj. To nie jest coś, co od razu zmusza Cię do tego, by zostać, by być tym trenerem, natomiast warto w życiu łapać chwilę, próbować, odkrywać nowe rzeczy, poznawać nowych ludzi, otwierać się na, na to, co jest dookoła i przede wszystkim rozwijać.
I tym jakże optymistycznym i fajnym, myślę ciekawym akcentem kończymy dzisiejszy odcinek. Mam nadzieję, że zostaliście do samego końca, bo myślę, że tematy, które poruszyliśmy i to, co Asia nam powiedziała, przynajmniej w moim odczuciu było tak ciekawe, że warto było tego posłuchać. Widzimy się w kolejnych odcinkach. Mam nadzieję, że będziecie nas dalej oglądać. Zostawiajcie łapkę w górę. Pamiętajcie, że subskrypcje dla nas są bardzo ważne. I piszcie w komentarzach, może kogoś chcielibyście, żebyśmy zaprosili, może się uda. Próbujcie. Do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Cześć.